Kupiłem synowi mieszkanie w Warszawie na zaręczyny. Jego narzeczona i jej rodzice zrobili z niego swojego osobistego kierowcę, a potem odkryłem, że to był tylko początek ich planu zniszczenia mojego dziecka. Siedziałem w swoim gabinecie, wpatrując się w dokumenty własności tego mieszkania, które teraz leżały przede mną jak dowody mojej naiwności. Moje serce biło tak mocno, że czułem każde uderzenie w żebrach. 3 dni wcześniej otrzymałem telefon, który zmienił wszystko. Głos był nieznany. Kobieta w średnim wieku, mówiąca z akcentem warszawskim. Pan jest ojcem Pawła Kowalskiego? Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Zapytała bez wstępów. Tak, słucham. Nazywam się Anna Nowak. Mieszkam obok tego mieszkania, które pan kupił swojemu synowi. Musi pan wiedzieć, co się tam dzieje. Zimne dreszcze przeszły mi po kręgosłupie. Coś w jej głosie sugerowało, że to, co usłyszę, będzie bolesne. Pana syn, on nie mieszka w tym mieszkaniu już od miesięcy. Ta dziewczyna, Karolina, wprowadziła się tam ze swoim prawdziwym chłopakiem. Mieszkają tam razem, a pańskiego syna używają tylko do załatwiania różnych spraw. Widziałam, jak przywozi im zakupy, jak odbiera jej rodziców z lotniska o 3:00 nad ranem, jak mył im samochód na podwórku. Słowa uderzały we mnie jak ciosy młota. Każda sylaba była jak kawałek szkła wbijający się w moje serce. To niemożliwe! Wyszeptałem, chociaż gdzieś w głębi duszy wiedziałem, że wszystko pasuje. Te dziwne wymówki Pawła, dlaczego nie może mnie odwiedzić? Te ciągłe prośby o pieniądze na wspólne wydatki. Te niespójne historie o tym, jak spędza czas. Przykro mi, że muszę panu to powiedzieć, ale ta dziewczyna i jej rodzice traktują pańskiego syna jak służącego. A mieszkanie, które pan kupił, stało się ich prywatnym hotelem. Po rozłączeniu siedziałem w ciszy przez godzinę. Mój świat się walił. To mieszkanie kosztowało mnie oszczędności całego życia. 600 tysięcy złotych. Kupiłem je z miłości do syna, wierząc, że daję mu start w dorosłe życie. A tymczasem pamiętam, jak Paweł przyszedł do mnie pół roku temu, promienny ze szczęścia. Tato, poznałem dziewczynę swojego życia, Karolina. Chcemy się zaręczyć, ale nie mamy gdzie mieszkać. Jej rodzice mówią, że bez własnego mieszkania to nie jest poważny związek. Wtedy wydawało mi się to rozsądne. Młodzi ludzie potrzebują stabilności. Nie zastanowiłem się dwukrotnie nad zainwestowaniem wszystkich moich oszczędności w jego przyszłość. W ich przyszłość. Ale teraz, siedząc z tymi dokumentami w rękach, czułem, jak naiwność miesza się z wściekłością. To mieszkanie miało być symbolem mojej miłości do syna. Zamiast tego stało się narzędziem jego upokorzenia. Następnego dnia pojechałem do Warszawy. Nie powiedziałem Pawłowi, że jadę. Chciałem zobaczyć na własne oczy. Stanąłem naprzeciwko budynku o 8 rano i czekałem. O 10 ujrzałem syna. Wychodził z bramy z wielkimi torbami zakupów. Wyglądał na zmęczonego i nieszczęśliwego. Nie rozpoznał mojego samochodu.
Pożyczyłem go od kolegi. Wsiadł do swojego starego Peugeota i odjechał. Godzinę później zobaczyłem Karolinę. Wyszła z budynku z jakimś mężczyzną. Wysokim, przystojnym, w drogim garniturze. Całowali się przy wejściu do budynku. Nie było wątpliwości. To nie był żaden kuzyn ani przyjaciel. Sposób, w jaki się dotykali, jak patrzyli na siebie, mówił wszystko. Zostałem tam do wieczora. O 19:00 przyjechał Paweł z kolejnymi zakupami. Tym razem z pizzą dla kilku osób. Wszedł do budynku jak kurier, nie jak właściciel mieszkania. Tamtej nocy nie spałem. Leżałem w łóżku, a w mojej głowie kłębił się chaos myśli. Złość na Karolinę i jej rodzinę. Rozpacz z powodu tego, co stało się z Pawłem. Ale przede wszystkim zimna, krystaliczna jasność. Muszą za to zapłacić. Nie chodziło tylko o pieniądze, choć strata 600 tysięcy złotych była druzgocąca. Chodziło o to, że zniszczyli mojego syna. Zrobili z niego służącego we własnym domu. Wykorzystali jego miłość, jego chęć czynienia dobrze, jego desperacką potrzebę akceptacji. Zacząłem planować. Pierwszy krok to było dowiedzieć się więcej. Następnego dnia zadzwoniłem do tej pani Anny Nowak. Okazało się, że jest emerytowaną nauczycielką, mieszka sama i ma dużo czasu na obserwowanie życia sąsiadów. Może pan przyjechać na herbatę? Zaproponowała. Opowiem panu wszystko, co wiem. Jej mieszkanie było skromne, ale schludne. Usiedliśmy przy kuchennym stole, a ona zaczęła opowiadać z precyzją reportera śledczego. Ta Karolina to cwana sztuka. Wprowadziła się do pańskiego mieszkania już w pierwszym tygodniu po otrzymaniu kluczy. Ale nie sama. Z tym swoim chłopakiem, Marcinem. To on jest prawdziwym partnerem, nie pański syn. Pił herbatę i słuchałem, czując, jak gniew narasta we mnie jak lawa w wulkanie. Rodzice tej dziewczyny. To dopiero sztuka. Ojciec to jakiś biznesmen, matka elegancka pani. Przyjeżdżają tu jak do hotelu. Pański syn ich obsługuje. Widziałam, jak prał dla nich, jak gotował, jak sprzątał. A oni traktują go jak powietrze. Czy mój syn, czy on wie o tym Marcinie? Zapytałem, choć bałem się odpowiedzi. Pani Anna westchnęła ciężko. Myślę, że podejrzewa, ale nie chce sobie tego przyznać. Widziałam go kilka razy, jak płakał w samochodzie. Siedział tam długo, po prostu płakał. To było jak uderzenie nożem prosto w serce. Mój syn, moje dziecko, płakał w samochodzie przed budynkiem, w którym kobieta, którą kochał, zdradziła go z innym mężczyzną. W mieszkaniu, które kupiłem mu z miłości. Ko jeszcze? Zapytałem przez zaciśnięte zęby. Organizują tam przyjęcia. Głośne, do późna w nocy. Pański syn zawsze sprząta po nich następnego dnia. A najgorsze jest to, że słyszałam, jak ta Karolina mówiła przez telefon do koleżanki. Powiedziała, że ten idiota zapłaci za wszystko, aż znajdzie kogoś bogatszego. Moje ręce zacisnęły się w pięści. Fizycznie czułem, jak krew pulsuje mi w skroniach. Ta dziewczyna nie tylko niszczyła mojego syna emocjonalnie, Planowała to zrobić systematycznie, wyciągnąć z niego i ze mnie wszystko, co się da, a potem go porzucić. Jest jeszcze coś, powiedziała pani Anna cicho. Wczoraj widziałam, jak przewozili jakieś pudła do piwnicy. Myślę, że ten Marcin może tam prowadzić jakiś biznes. Dużo ludzi tam przychodzi, zostaje krótko i wychodzi. Coś mi się w tym wszystkim nie podoba. Drogi narkotykowe. W mieszkaniu, które kupiłem mojemu synowi, prawdopodobnie prowadzili handel narkotykami. To było już nie tylko wykorzystanie. To było przestępstwo, które mogło zniszczyć życie Pawła na zawsze. Wróciłem do domu i przez tydzień wszystko przemyślałem. Plan musiał być perfekcyjny. Nie chodziło tylko o zemstę. Chodziło o sprawiedliwość i o uratowanie mojego syna. Pierwszy element planu – dokumentacja. Przez następne 2 tygodnie jeździłem do Warszawy i robiłem zdjęcia. Karolina z Marcinem, jej rodzice wylegujący się w mieszkaniu jak w swoim, Paweł dźwigający zakupy jak tragarz. Każde zdjęcie było dowodem ich manipulacji. Drugi element – prawnik. Znalazłem najlepszego adwokata w mieście i przedstawiłem mu sytuację. Okazało się, że mam mocną pozycję prawną. Mieszkanie było zapisane na Pawła, ale ja zachowałem pewne prawa jako darczyńca. Mogłem wystąpić o zwrot darowizny w przypadku rażącej niewdzięczności beneficjenta, a manipulowanie moim synem i używanie mieszkania do celów przestępczych definitywnie się do tego kwalifikowało. Trzeci element – policja. Te pudła w piwnicy i dziwni ludzie odwiedzający mieszkanie sugerowali działalność przestępczą. Umówiłem się na spotkanie z policjantem, którego znałem z sąsiedztwa, i przedstawiłem mu swoje podejrzenia wraz ze zdjęciami. Ale najważniejszy był element czwarty – ocalenie Pawła. Musiałem to zrobić tak, żeby mój syn zrozumiał prawdę, ale żeby jednocześnie nie zniszczyć go psychicznie. Plan musiał być precyzyjny jak operacja chirurgiczna. Wszystko miało się wydarzyć w jeden weekend. Weekend, kiedy Karolina planowała wielkie przyjęcie z okazji swoich urodzin. Oczywiście w mieszkaniu, które kupiłem dla mojego syna, na koszt mojego syna. Pani Anna informowała mnie na bieżąco o przygotowaniach. Karolina zaprosiła około 20 osób. Pawła odesłała na zakupy do 3 różnych sklepów. Lista była tak długa, że miał być zajęty całe popołudnie. To był idealny moment. Zadzwoniłem do Pawła o 14:00. Synu, możemy się spotkać? Chciałbym z tobą porozmawiać. W jego głosie usłyszałem zmęczenie. Tato, akurat jestem bardzo zajęty. Karolina ma dzisiaj urodziny i... Wim! Przerwałem mu. Właśnie dlatego musimy porozmawiać. To ważne. Coś w moim tonie musiało go zaniepokoić. Wszystko w porządku? Spotkajmy się w kawiarni przy Złotych Tarasach. Za godzinę. Przyszedł spóźniony, spocony, z plastikowymi torbami pełnymi zakupów. Wyglądał jak człowiek, który nie spał od tygodni. Moje serce krwawiło na jego widok. Siadaj, synu, powiedziałem łagodnie. Kiedy usiadł, wyjąłem telefon i pokazałem mu pierwsze zdjęcie. Karolina i Marcin całujący się przed budynkiem. Zamarł. Przez długą chwilę patrzył na zdjęcie w milczeniu. Widziałem, jak różne emocje przemykają po jego twarzy.
Szok, ból, a potem coś, co wyglądało jak ulga. Ile czasu o tym wiesz? Zapytał cicho. Podejrzewałeś? Skinął głową, nie podnosząc wzroku. Od miesięcy, ale myślałem, że to ja jestem paranoidalny, że źle interpretuję sytuację. Pokazałem mu kolejne zdjęcia. Jej rodzice traktujący nasze mieszkanie jak hotel. Dziwni ludzie przychodzący i wychodzący z piwnic. Karolina śmiejąca się z koleżankami na balkonie, podczas gdy on mył jej samochód na dole. Z każdym zdjęciem Paweł kurczył się bardziej. Ale widziałem też coś innego. Gniew. Wolny, czysty gniew człowieka, który wreszcie zrozumiał, jak bardzo został wykorzystany. Tato! Powiedział w końcu, co mam zrobić. Najpierw wracasz do domu. Do mnie. Dzisiaj. Ikun. A mieszkanie? Mieszkanie to mój problem. Ty koncentrujesz się na tym, żeby się z tego wyrwać. Ale Paweł pokręcił głową. Nie mogę tak po prostu odejść. Oni muszą wiedzieć, że wiem, że nie jestem tym idiotą, za którego mnie uważają. Uśmiechnąłem się. W tym momencie zobaczyłem w nim siebie. Tę samą potrzebę sprawiedliwości, tę samą determinację. W takim razie robimy to razem, powiedziałem. Plan był prosty i elegancki. Paweł miał wrócić do mieszkania o 18:00, jak zaplanowano. Miał przynieść zakupy, ustawić wszystko do przyjęcia, a potem powiedzieć Karolinie, że zapomniał o czymś ważnym i musi wyjść na pół godziny. O 19:00, gdy przyjęcie było w pełnym rozkwicie, ja miałem się pojawić przed budynkiem. Kiedy Paweł wyszedł o 18:30, czułem się jak generał przygotowujący się do decydującej bitwy. Wszystkie elementy były na miejscu. Prawnik czekał na mój telefon. Policja była poinformowana. Pani Anna obserwowała z okna. Wszedłem do budynku punktualnie o 19:00. Muzyka z mieszkania słychać było już na parterze. Wziąłem windę na czwarte piętro i stanąłem przed drzwiami mieszkania, które kupiłem dla szczęścia mojego syna, a które stało się narzędziem jego upokorzenia. Zadzwoniłem do drzwi. Otworzył mi Marcin, ten sam przystojny mężczyzna ze zdjęć. Miał na sobie jedną z koszul Pawła. Moja krew zawrzała. Słucham? Zapytał z wyższością. Szukam Karoliny Wiśniewskiej, powiedziałem spokojnie. A pan kto? Właściciel tego mieszkania. Jego mina się zmieniła. Z arogancji na niepewność, a potem na strach. Zaraz. Zaraz ją zawołam. Wymamrotał i zniknął w korytarzu. Słyszałem jego spanikowany szept. Karo, Karo, tu jest jakiś gość. Mówi, że jest właścicielem mieszkania. Muzyka ucichła. Słyszałem nerwowe szepty gości. A potem pojawiła się ona. Karolina Wiśniewska. 24-letnia dziewczyna, którą mój syn kochał do szaleństwa. Która zniszczyła mu życie dla własnych korzyści. Stała przede mną w drogiej sukience, z twarzą biadą ze strachu. Pan jest panem Kowalskim? Zapytała drżącym głosem. Jestem. A pan to musi być Marcin. Powiedziałem, patrząc na mężczyznę za jej plecami.
Ten, z którym sypia pani w mieszkaniu, które kupiłem dla swojego syna. Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Wszyscy goście, około 20 młodych ludzi, stali jak sparaliżowani, patrząc na tę scenę. Proszę pana, zaczęła Karolina, próbując odzyskać pewność siebie. To może jakieś nieporozumienie. Nieporozumienie? Przerwałem jej. Mieszka pani tu z innym mężczyzną, podczas gdy mój syn, któremu oficjalnie jest pani narzeczona, służy pani jak kamerdyner. To nazywa pani nieporozumieniem? Wyjąłem telefon i zacząłem pokazywać zdjęcia. Każdemu z gości. Jeden po drugim. Karolina i Marcin w łóżku. Jej rodzice traktujący Pawła jak służącego. Dziwni ludzie wynoszący pudła z piwnicy. To wszystko nie. To nie tak wygląda. Bąkała Karolina, ale jej głos był już tylko żałosnym piskiem. Gdzie jest Paweł? Zapytał jeden z gości. Wyglądał na jej kolegę ze studiów. Paweł? Karolina rozejrzała się nerwowo. On wyszedł na chwilę. Paweł, powiedziałem głośno, jest bezpieczny, ale państwo już tu nie są mile widziani. W tym momencie w drzwiach pojawił się mój syn. Stanął obok mnie, prostując się po raz pierwszy od miesięcy. Patrzyłem na niego z dumą. W jego oczach płonął ten sam gniew, który czułem. Cześć, Karo, powiedział spokojnie. Miło cię widzieć z Marcinem. W końcu nie musicie się już ukrywać. Karolina pobladła jeszcze bardziej. Paweł, ja mogę wszystko wyjaśnić. Nie musisz, przerwał jej. Wszystko jest jasne. Przez 6 miesięcy robiłaś ze mnie idiotę. Ty, twój prawdziwy chłopak i twoi rodzice. Traktowaliście mnie jak służącego we własnym domu. Marcin próbował coś powiedzieć, ale Paweł podniósł rękę. Nie teraz, kolego. Teraz słuchasz. Mój syn obrócił się do gości. Państwo pewnie nie wiedzą, ale to mieszkanie kupiłem za pieniądze mojego ojca. 600 tysięcy złotych. Jego całe życiowe oszczędności. Karolina powiedziała, że chce ze mną mieszkać, planować przyszłość, a tymczasem mieszka tu z innym gościem, podczas gdy ja dźwigam jej zakupy i sprzątam po jej imprezach. Głosy gości stały się coraz bardziej potępiające. Ktoś powiedział, to obrzydliwe. Ktoś inny, Karolina, jak mogłaś? Ale ja nie skończyłem. Proszę państwa, powiedziałem, podnosząc głos. Muszę poinformować, że za 10 minut przyjedzie policja. Mamy podstawy sądzić, że w tym mieszkaniu prowadzona była działalność przestępcza. Radzę wszystkim, którzy nie są zamieszani w handel narkotykami, żeby opuścili to miejsce już teraz. Panika. Goście zaczęli w pośpiechu zbierać swoje rzeczy i wychodzić. Nikt nie chciał mieć kłopotów z policją. W ciągu 5 minut zostaliśmy sami. Ja, Paweł, Karolina i Marcin. Karolina płakała teraz prawdziwymi łzami. Paweł, błagam cię. Ja cię kocham. To wszystko to pomyłka. Kochasz? Paweł zaśmiał się gorzko. Kochasz moje pieniądze. Kochasz to, że jestem wystarczająco głupi, żeby być twoim szoferem i sprzątaczem. Ale mnie?
Nigdy mnie nie kochałaś. Marcin próbował się odezwać. Słuchaj, stary, nie jestem twoim starym. Przerwał mu Paweł z zimną furią. Jestem właścicielem mieszkania, w którym sypiasz z moją narzeczoną. A ty jesteś tylko żałosnym draniem, który korzysta z mojej hojności. W tym momencie zadzwonił mój telefon. Policja była już na dole. Panowie, powiedziałem spokojnie, czas na was. Policja będzie tu za chwilę. Jeśli znajdzie coś ciekawego w piwnicy, będzie miała do państwa pytania. Ale to już nie nasz problem. Karolina rzuciła się do Pawła. Paweł, nie możesz nas tak zostawić. Co będzie z nami? Paweł odwrócił się od niej z obrzydztwem. To samo, co było ze mną przez ostatnie 6 miesięcy. Będziesz musiała sobie radzić sama. Gdy Karolina i Marcin pakowali swoje rzeczy w panicznym pośpiechu, ja stałem w salonie i patrzyłem na mieszkanie, które miało być schronieniem szczęścia mojego syna. Teraz było tylko świadkiem jego upokorzenia i ich manipulacji. Policja przyszła punktualnie. Funkcjonariusz, którego znałem, przyjrzał się Marcinowi podejrzliwie. Mieszka pan tutaj? Zapytał. Nie, to znaczy czasami, bąkał Marcin. Dokumenty proszę. Podczas gdy policjanci sprawdzali dokumenty i zadawali pytania, ja i Paweł staliśmy na balkonie, patrząc na Warszawę. Tato, powiedział cicho, dziękuję ci. Za co? Za to, że mnie ocaliłeś. I za to, że pozwoliłeś mi to zakończyć z godnością. Objąłem go. Pierwszy raz od miesięcy czułem, że mam z powrotem swojego syna. W piwnicy policja rzeczywiście znalazła coś interesującego. Pudła pełne podejrzanych substancji, które wyglądały na narkotyki. Marcin został zatrzymany do wyjaśnienia. Karolina próbowała przekonać policjantów, że nie wiedziała o niczym, ale jej tłumaczenia brzmiały mało wiarygodnie. Gdy policjanci skończyli, w mieszkaniu zostaliśmy tylko ja i Paweł. Cisza była ogłuszająca po całym tym chaosie. Co teraz? Zapytał Paweł. Teraz pakujesz swoje rzeczy i wracasz do domu. Do prawdziwego domu. A mieszkanie? Mieszkanie zostanie sprzedane. Pieniądze z sprzedaży przeznaczymy na twój prawdziwy start w życie. Bez manipulatorów i bez ludzi, którzy chcą cię wykorzystać. Paweł skinął głową. Myślałem, że ją kocham. Kochałeś ideę jej, obraz, który stworzyła specjalnie dla ciebie. Prawdziwa Karolina to osoba, której poznaliśmy dzisiaj. Następne dni były intensywne. Prawnik zajął się procedurą odwołania darowizny. Okazało się, że mamy silną pozycję prawną. Wykorzystywanie mieszkania do celów przestępczych i manipulacja darczyńcą dawały nam wszystkie argumenty, których potrzebowaliśmy. Marcin został oskarżony o handel narkotykami. Podczas przesłuchania próbował obciążyć Karolinę, twierdząc, że to ona zorganizowała całą operację. Karolina z kolei twierdziła, że nic nie wiedziała i że to Marcin ją wykorzystał. Oglądając ich wzajemne oskarżenia, czułem dziwną satysfakcję. Ludzie, którzy potrafili tak skrupulatnie manipulować moim synem, teraz walczyli ze sobą jak koty w worku. Paweł potrzebował czasu na dojście do siebie. Przez pierwsze tygodnie był milczący i zamyślony. Czułem, że przetwarza wszystko, co się stało. Powoli wracał do życia. Wiesz, tato, powiedział mi pewnego wieczoru, Czasami myślę, że powinienem był wcześniej zauważyć, co się dzieje. Nie obwiniaj się, odpowiedziałem. Oni byli profesjonalistami w manipulacji. Całe miesiące budowali sytuację, w której ty będziesz się czuł winny za każdą wątpliwość. Ale czułem, że coś jest nie tak. Kiedy Karolina mówiła, że jestem za bardzo podejrzliwy, kiedy jej rodzice traktowali mnie jak służącego, kiedy ciągle prosiła o pieniądze na rzeczy, które potem znikały. To znaczy, że twój instynkt działał prawidłowo. Po prostu zagłuszyłeś go, bo chciałeś wierzyć w miłość. 3 miesiące później mieszkanie zostało sprzedane. Dostaliśmy za nie 550 tysięcy złotych. Rynek się trochę ochłodził, ale nie były to straty nie do zniesienia. Paweł dostał swoją część, ale postanowił nie wydawać jej na mieszkanie. Zamiast tego zainwestował w dokształcanie się i rozwój zawodowy. Zapisał się na studia podyplomowe z zarządzania projektami i zaczął pracować w międzynarodowej firmie konsultingowej. Karolina próbowała kilka razy się z nim skontaktować. Wysyłała SMS-y z przeprosinami. Próbowała dzwonić, nawet przyszła pod jego nowe miejsce pracy. Ale Paweł był nieugięty. Nie odpowiadał na żadne próby kontaktu. Ona nadal próbuje cię zmanipulować. Powiedziałem mu po jednej z takich sytuacji. Wiem, odpowiedział spokojnie. Ale to już nie działa. Teraz widzę ją taką, jaka naprawdę jest. Marcin dostał 2 lata więzienia w zawieszeniu i wysoką grzywnę. Karolina uniknęła kary kryminalnej, ale sprawa została nagłośniona w mediach społecznościowych. Jedna z jej koleżanek opisała całą sytuację na TikToku i historia stała się wiralna. Karolina straciła pracę i musiała przeprowadzić się z Warszawy. Czasami zastanawiam się, czy powinienem czuć satysfakcję z ich upadku. Ale prawda jest taka, że nie czuję ani satysfakcji, ani żalu. Czuję po prostu ulgę. Ulga, że mój syn jest bezpieczny. Ulga, że prawda wyszła na jaw. Ulga, że sprawiedliwość została wymierzona. Rok po tych wydarzeniach Paweł poznał Magdę. To spotkanie było zupełnie inne niż to z Karoliną. Magda była prawdziwa od pierwszego dnia. Nie prosiła o pieniądze, nie manipulowała, nie robiła z niego służącego. Po prostu była sobą, inteligentną, zabawną kobietą, która kochała mojego syna za to, kim jest, nie za to, co ma. Kiedy pierwszy raz przyprowadził ją do domu, widziałem w jego oczach spokój, którego nie było przez całe miesiące z Karoliną. To był spokój człowieka, który wie, że jest kochany bez warunków. Tato, powiedział mi pewnego dnia Paweł, chciałbym ci podziękować za to, co zrobiłeś. Nie musisz mi dziękować. Jestem twoim ojcem. Ale musisz wiedzieć, że bez tego, co się stało, nigdy nie nauczyłbym się odróżniać prawdziwej miłości od manipulacji. Bez tej lekcji, jakkolwiek bolesna była, prawdopodobnie przez całe życie byłbym łatwym celem dla ludzi takich jak Karolina. Miał rację. Ta okropna sytuacja, ten ból i upokorzenie nauczyły go czegoś bezcennego. Nauczyły go cenić siebie i nie pozwalać na wykorzystywanie swojej dobroci.
Dziś, gdy siedzę w swoim gabinecie i patrzę na dokumenty sprzedaży tego mieszkania, nie czuję już gniewu. Czuję dumę. Dumę z tego, że miałem odwagę walczyć o swojego syna. Dumę z tego, że nie pozwoliłem, żeby manipulatorzy zniszczyli mu życie. Ta historia nauczyła mnie, że miłość to nie tylko dawanie. To również ochrona. Czasami ochrona tego, kogo kochamy, oznacza walkę. Oznacza bycie twardym, gdy sytuacja tego wymaga. Oznacza bycie gotowym na konfrontację z tymi, którzy chcą skrzywdzić nasze dzieci. Kupiłem synowi mieszkanie w Warszawie na zaręczyny, a jego narzeczona i jej rodzice zrobili z niego swojego osobistego kierowcę. A potem okazało się, że to był tylko początek ich planu zniszczenia mojego dziecka. Ale nie pozwoliłem na to. I nigdy nie pozwolę. Bo czasami miłość ojca oznacza wojnę. I gdy nadchodzi taka chwila, każdy prawdziwy ojciec wie, że musi być gotowy do walki. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.